Ja jestem w trzeciej żabce i dopiero teraz widzę, że tutaj mamy jedną, jedyną, ostatnią rybkę i jest to nowość. Podgrzejemy i zrobimy sobie testa. Dobra, mam już podgrzaną rybkę, biegnę do taty i robimy wielki test. Zobaczymy, czy to smaczne. Dobra, mam już rybkę.
No ile można czekać? Jestem głodny.
Mi ją podgrzał, jest chrupiąca, pachnąca. Zobacz, jak to pachnie.
No.
Ale poczekaj! Jak to pachnie, jak taki gofr. A w środku jest ponoć takie budyniowe nadzienie.
Ja pierwszy raz tak widzę.
Co taki duży gryz? Dobre?
Jeszcze jedno dla mnie.
No ej!
Prawda, dobre. Ten budyń jeszcze.
O! Patrzcie!
Mhm.
Ta masa budyniowa. Mega dobra. 10 na 10.
Idziesz kupisz jeszcze jeden, to dla mnie i dla mama.
Już nie ma.
Tak. Nie ma? Czy my szukamy gdzie inna żaba?